Nie daj się wydymać. Kolejne oszustwo w sieci. Nie daj się oszukać na czyste powietrze. Są firmy, które twierdzą, że nadal składają wnioski do wojewódzkich funduszy. Pamiętaj o tym, że tylko cztery województwa objęte wrześniową powodzią i te osoby, które ucierpiały w tej powodzi, mogą nadal składać wnioski. Umawiają się na wizytę telefonicznie. Przyjeżdżają do Ciebie, oglądają dom i wyliczają Ci sztuczne dofinansowanie na przykład na dwadzieścia tysięcy złotych do pieca peletowego. Całą inwestycję wyceniają Ci na pięćdziesiąt tysięcy i spisują z Tobą umowę. Co najważniejsze, wpłacasz dziesięć tysięcy, a na pozostałe czterdzieści biorą kredyt. A więc uwaga, w tym momencie mają całą kwotę na koncie. Co najlepsze, na bezczelnego oferują Ci za dopłatą dwóch tysięcy złotych, że Twój wniosek zostanie rozpatrzony zaraz po ruszeniu naboru w kwietniu. Jednak wniosek zostanie odrzucony formalnie, o czym klient się dowie o, po kilku miesiącach. Obiecanej dotacji nie będzie, a tym bardziej obiecanych dwudziestu tysięcy. Klient zostanie z kotłem niewiadomego pochodzenia, kredytem na czterdzieści tysięcy i kwotą dużo wyższą, którą będzie musiał spłacić. A więc uważaj, nie daj się wydymać.